W tym krótkim odcinku odpowiem na pytanie. Ktoś mnie się spytał, ile kosztuje założenie działalności na terenie Anglii. Więc to, co słyszę tam w Polsce na temat tych zusów po tysiąc, czy tam małego zusu na początku działalności gospodarczej, nawet tam czterysta złotych i tak dalej, to jest jakaś parodia. Więc powiem wam tak, <clears throat> jeżeli jesteście, zakładacie działalność gospodarczą na terenie Anglii, to macie takie coś jak składki na emeryturę, oczywiście, tak jak w Polsce, odpowiednik zusu. Te składki to jest tak zwana klasa druga i klasa czwarta. Klasa druga to jest dwa przecinek osiemdziesiąt pięć funta tygodniowo, czyli jeżeli sobie to policzycie, dwa osiemdziesiąt pięć tygodniowo razy funt jest po cztery sześć złotego, to będzie trzynaście złotych tygodniowo płacicie na swoją emeryturę, po prostu takie są składki. Razy cztery tygodnie to działalność, prowadzenie działalności pięćdziesiąt dwa złote kosztuje. A nie tak jak zusy w Polsce po czterysta, czy tam potem po dwudziestu czterech czy dwunastu miesiącach, nie pamiętam tam dokładnie, już ponad tysiąc. To po pierwsze. Klasę czwartą płacicie dopiero wtedy, kiedy osiągniecie próg sprzedaży osiem tysięcy sto sześćdziesiąt cztery, to się zmienia. To trzeba to obserwować na stronie rządowej rządu gov kropka U K. Czyli pomiędzy osiem tysięcy sto sześćdziesiąt cztery tysiące funtów, czyli to jest osiem tysięcy sto sześćdziesiąt cztery funt, no, to będzie ponad trzydzieści siedem tysięcy, jeżeli osiągniecie w roku podatkowym do czterystu pięciu tysięcy, no to płacicie dziewięć procent z tego. Natomiast powyżej, jak zarobicie, powyżej czterystu pięciu tysięcy płacicie dwa procent. Więc im więcej zarabiacie, tym widzicie dwa procent tylko płacicie. I to, to na tyle. I dochodzi do tego oczywiście co roku do trzydziestego pierwszego stycznia, bodajże czy trzydziestego stycznia trzeba wypełniać samemu deklarację podatkową. Jak się jest pracownikiem, to pracodawca wypełnia za was tą deklarację, a jeżeli jesteście, macie własną działalność gospodarczą, no to wy musicie sobie tak zwane self-assessment to się nazywa. No, ale i to jest, czyli tak dokładnie na początku, do kwoty, jeżeli nie osiągniecie osiem tysięcy stu sześćdziesięciu czterech tysięcy funtów, czyli tam około trzydziestu siedmiu tysięcy złotych w roku, no to płacicie tylko skromne dwa osiemdziesiąt pięć funta tygodniowo. No i wam nalicza emeryturę normalnie brytyjską, która na dzień dzi-, dzisiejszy podstawowa emerytura wynosi sto pięćdziesiąt pięć funtów tygodniowo za trzydzieści pięć lat składkowych. No i do tego jeszcze dochodzi oczywiście tam te filary, tak, emerytalne, czyli ta emerytura jest więcej, dużo większa niż zusowska w Polsce.
No, a jeżeli jeszcze dodatkowo próg podatkowy w Anglii um, jest powyżej chyba bodajże dziesięć tysięcy trzysta, ale to już funtów, więc jeżeli byście zarobili to osiem tysięcy sto sześćdziesiąt cztery, no to nawet nie płacicie podatku dochodowego. <laughs> To jest trochę śmieszne, próg podatkowy w Polsce jest strasznie niski. No to tak na temat prowadzenia działalności w Anglii, ile to kosztuje, więc nie macie takiego czegoś, że od razu od pierwszego dnia musicie, nie wiem, jakieś czterysta złotych nawet płacić, bo czterysta złotych to jest, czy tam ileś tam, ten mniejszy ZUS, jak to się mówi, podzielę nawet przez wartość funta, to jest osiemdziesiąt sześć funtów. W Anglii płacicie tylko dwa osiemdziesiąt pięć razy cztery, trzy, jedenaście cztery. Oczywiście w tym, w tym jedenaście cztery funta razy cztery sześć, no to macie pięćdziesiąt dwa złote płacicie. <laughs> No to parodia jest po prostu to, co jest w Polsce. Ja bym dla was nie proponował zakładać działalności w Polsce, no chyba że jesteście rolnikami, czy tam jesteście, macie emerytury mundurowe i tak dalej, byliście byli, byłymi politykami, którzy mają emerytury, no to wtedy wiadomo, zakładacie sobie działalność, bo już ZUS-u takiego nie musicie spłacić, tak? I już macie na starcie plus. Więc to tak wygląda, jeżeli chodzi, jakie są koszty prowadzenia działalności gospodarczej w Anglii. Wszystko proste, ale najlepiej się opłaca otworzyć spółkę tak zwaną Limited Company, czyli odpowiednik spółki z o o w Polsce, ale to w innym wideo. Trzymajcie się, cześć.